Szanowni Państwo, chciałbym pokrótce zarysować, dlaczego organizacje pozarządowe powinny się zaangażować i to jak najszybciej w konsultowanie strategii, projektu Strategii Rozwoju Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku przedstawioną przez Ministerstwo Funduszy i Rozwoju Regionalnego. Ta strategia to jest dokument, w którym w, głównie tak naprawdę w obszarach ekonomicznych, ale nie tylko, to naprawdę dotyczy wszystkiego, infrastruktury, bezpieczeństwa, zdrowia, wszystkiego i edukacji w, również w swej masie, em, wskazano, w jaki sposób Polska się powinna rozwijać, na co powinny być kierowane środki, w jaki sposób te środki powinny być wydawane. Krótko rzecz biorąc, że jeżeli na coś są kierowane środki, to kto jest, załóżmy, ich beneficjentem i, i w jaki sposób one mają pracować na rzecz rozwoju określonej branży czy określonego obszaru. Mm. No i też tam jest fragment organizacji pozarządowych. Mm. I ta strategia, no może ktoś sobie oczywiście zadać pytanie, ok, na ile ta strategia się realnie przekłada na działania rządzących, bo tak, to jest strategia napisana prawdopodobnie przez urzędników ze wsparciem polityków i teoretycznie ona powinna w jakiś sposób ustawiać i modelować, programować przyszłe działania również polityków, decydentów politycznych. No i dobrze wiemy, że taka strategia ma ograniczone szanse na to. To znaczy, jeżeli aktualnie rządzący napiszą cokolwiek w tej strategii i przyjdą inni rządzący, nawet z podobnego stronnictwa, już nie mówiąc o tym, że przyjdą z innego stronnictwa, no to oni nie za bardzo będą się przejmowali tym, co w tej strategii jest napisane, bo nie ma nigdzie napisane, że jeżeli jest strategia, to trzeba ją wypełniać. Nie? Znaczy jakby decydent polityczny może przyjść, może wywrócić do góry nogami tą strategię, może napisać nową, może się nią w ogóle nie interesować, może wszystko. Nie ma też nigdzie aktów prawnych, które by w jakiś sposób determinowały obowiązek działania urzędników zgodnie strategi- ze strategią. Więc ta strategia to jest taki poniekąd, nazwijmy to luźny dokument, który wskazuje na to, w jakim kierunku należy zmierzać, ale w zasadzie nie ma żadnej sankcji za niewypełnienie tej strategii. Mimo wszystko ta strategia dla wielu urzędników będzie bardzo ważną podkładką do podjęcia jakichkolwiek działań. I to dobrze widać również na przykładzie strategii napisanej przez jeszcze ówcześnie ministra, wicepremiera Mateusza Morawieckiego w dwa tysiące szesnastym siedemnastym roku. Ta strategia, ona się nazywała, o ile dobrze pamiętam, Strategia Zrównoważonego Rozwoju.
I Puls Biznesu podjął się kilka lat temu próby oszacowania, na ile państwu, rządowi udało się zrealizować tę strategię. No i Puls Biznesu oszacował, że to jest około czterdzieści procent. No ja wiem, że czterdzieści procent może brzmieć jak nieszczególnie dużo, mniej niż połowa. Ale tak naprawdę z mojej perspektywy to jest całkiem dobry wynik. To znaczy, biorąc pod uwagę różne polityki publiczne, różne plany, które nasze państwo ma, to jeżeli coś jest zrealizowane na czterdzieści procent z takich wielkich planów, gdzie jest kupa ich komponentów, to jest całkiem nieźle, to jest całkiem wysoki wynik. Co ciekawe, Puls Biznesu wskazuje, że w zasadzie na te czterdzieści procent to ówczesny rząd był nawet całkiem zadowolony, jak to słyszał i tak, no okej, dobra, jest w porządku. I najbardziej ym, protestowała opozycja, która mówiła, nie, żadne czterdzieści, tak naprawdę to dziesięć procent. No więc to pokazuje, że naprawdę jakby administracja w zasadzie była zadowolona z tych czterdziestu procent i przyjmijmy, że nam, organizacjom pozarządowym, udałoby się doprowadzić, że w tej strategii jest wpisane w zasadzie kupa rzeczy, które chcemy. Nie? Takie, że naprawdę nas to, to satysfakcjonuje i od strony takiej, załóżmy, realizowanych projektów, dotacji, sposobów wsparcia organizacji pozarządowych, ale też takich czysto edukacyjnych, w jaki sposób jest rozwijany system edukacji i gdzie są kierowane środki na edukację. No to byśmy powiedzieli, że jeżeli czterdzieści procent zostanie zrealizowane, to prawdopodobnie bylibyśmy zadowoleni. I teraz tak, ja nie chcę powiedzieć, że my jak teraz wpiszemy sobie coś do tej strategii, to na pewno to będzie zrealizowane na czterdzieści procent. Może nie, może okazać, że będzie na dziesięć procent, a może na osiemdziesiąt procent, nie mam bladego pojęcia. E, istotne jest to, że ta strategia będzie ważnym dokumentem, na który urzędnicy, robiąc jakiekolwiek większe wydatki, modelując większe wydatki, będą się powoływali. I Ministerstwo Finansów będzie pytało urzędników, okej, chcecie wprowadzić nowy system, załóżmy, dotowania organizacji pozarządowych, skąd to wam wynika? Z czego wam wyszło? I to nie są moje słowa, to nie ja sobie wymyśliłem teraz, tylko załóżmy to niedawno w rozmowie, którą prowadziłem właśnie z Michałem Braunem, a więc dyrektorem Narodowego Instytutu Wolności, prawdopodobnie największego rządowego takiego operatora dotacji dla organizacji pozarządowych. On właśnie to powiedział, że jak oni wprowadzają nową dotację, to Ministerstwo Finansów ich o to pytało. No więc to pokazuje, że ta strategia naprawdę może mieć przełożenie. I to jest taki moment, strategia jest konsultowana do końca października i mamy na to niewiele czasu. Jeżeli my to przewalimy, jeżeli my nie skorzystamy tej szansy, to uwaga, wszyscy inni skorzystają. Jestem głęboko przekonany, że wszystkie konfederacje pracodawców, wszelkie lewiatany i inne duże podmioty, które mają prawdopodobnie dział prawny, który teraz siedzi, czyta tą strategię i sprawdza, gdzie jeszcze można by spróbować coś dopisać, one zgarną ten tort. Bo ten tort jest ograniczony do podziału. Jakby mamy państwo, ono ma jakieś plany, ma jakieś środki. My mamy pewną wizję, w jaki sposób te środki najlepiej by służyły społeczeństwu, jako organizacje pozarządowe, ale inni mogą mieć inne interesy. Inne, nawet, nawet jeżeli mają ten sam interes i też uważają, że coś powinno służyć społeczeństwu, to mogą mieć inną diagnozę sytuacji i inaczej to widzieć i uważać, że inaczej te środki powinny być wydane. Więc w naszym interesie jest zrobić wszystko, żeby wskazać w tej strategii, w jaki sposób państwo powinno się rozwijać. Ta strategia może na początek trochę przerażać, właśnie przez to, że ma trzysta stron, jest bardzo skomplikowanym dokumentem i ma te załączniki, to wszystko, ale tak naprawdę ona nie jest straszna. Jak się w nią wgryźć, wcale nie głęboko, tylko zrozumieć jakby jej model, to ona ma tak, jak każda strategia, może nie każda, <laughs> ale jak poprawnie zrobiona strategia, ma kilkadziesiąt stron poświęcone diagnozie i ta diagnoza jest w porządku. To znaczy, nie wiem, no pewnie można tam się dyskutować, czy to na pewno jest poprawnie ocenione, czy, czy nie i czy te dane na pewno wypełniają odpowiednią liczbę, znaczy czy, czy dane wystarczą, żeby podjąć, aż postawić taką, a nie inną diagnozę. Ale te diagnozy generalnie myślę, że jakbyśmy usiedli, to wiele z nas by się zgodziło z tym, że te diagnozy są poprawne. I następnie jest podstawione rozwiązanie, nie? Czyli jest diagnoza i jak należy w związku z tą diagnozą postępować. E, co powinno być rozwiązaniem tej diagnozy. I to jest to miejsce, w którym my powinniśmy wejść. Ale też możemy wejść tak naprawdę na etapie diagnostycznym, to znaczy my możemy powiedzieć, nie, ta diagnoza jest błędna, w związku z tym wyprowadziliście błędne działania i my chcemy wnieść poprawki do tej diagnozy, bo mamy inne dane, mamy dane, których nie wzięliście pod uwagę i w związku z tym przechodzimy do działań i tu patrzcie, jakie proponujemy rozwiązanie. Możemy też powiedzieć, ok, wasza diagnoza jest poprawna, ale my proponujemy inne rozwiązanie, bo to rozwiązanie, które zaproponowaliście, tak naprawdę nie jest najlepszym rozwiązaniem. E, I, i jakby w ten sposób ta strategia jest mniej więcej zbudowana. Ona tam ma jeszcze tak zwane K P I, czyli jakieś cele, tak jakby właśnie, że nie wiem, że no, takim najbardziej popularnym, który ostatnio latał po internecie, no to był wskaźnik, wskaźnik dzietności, gdzie ministerstwo ma nadzieję, że w przeciągu tych dziesięciu lat wskaźnik z dzietności z jeden przecinek jeden wzrośnie do jeden przecinek czterdzieści pięć. Co prawda to wciąż nas nie ratuje, no ale rzeczywiście całkiem sporym wzrostem. Przyjmijmy, że im uda się to zrealizować na czterdzieści procent, myślę, że i tak by byli całkiem zadowoleni. Em, ale, ym, a, ale jakby i, i teraz wracając do tego, w jaki sposób my powinniśmy konsultować tę strategię. Co istotne, my tę strategię musimy konsultować bardzo prosto. To znaczy, tam jest formularz i należy go pobrać albo wypełniać w internecie. Można go pobrać sobie i wysłać później Worda, ale można, albo można też po prostu wypełnić taką formatkę w internecie. To jest bardzo proste. Serio, to nie jest w ogóle skomplikowane. To nie jest tak skomplikowane jak pisanie dotacji. Tam nie trzeba nic długiego wypełniać. Wpisujecie imię, nazwisko, podmiot, koniec. Wpisujecie miejsce w strategii, które chcecie poprawić. No i jak jest i jak ma być. I tyle.
I też z rozmów z Michałem Braunem tu, właśnie w tym miejscu wiem, a on akurat prowadził wiele procesów konsultacyjnych u siebie w N I W-ie, że te poprawki muszą być jak najprostsze. To nie mogą być długie elaboraty, w których macie taki, wiecie, statement, w którym wyjaśniacie, że to wynika z tego, że to w ogóle ideowo to wyjaśniacie i tak dalej. Nie. Ma być napisane, jest tak, ma być inaczej i tu co najwyżej można kilka argumentów dodać, ale nie dużo, nie długo, bo problem polega na tym, że te, ci urzędnicy dostaną kupę różnych uwag i uwaga, oni możliwe, że się znają na pisaniu strategii, ale oni się często nie znają na tych branżach. Niestety. I jeżeli oni tam będą mieli za dużo pola do interpretacji, to oni mogą w ogóle nie zrozumieć, o co tam chodzi. I mogą nie uwzględnić tego postulatu. A oni w swo-, w ramach konsultacji muszą się odnieść do tych postulatów. Mogą napisać uznana uwaga, nieuznana uwaga. Jeżeli my to napiszemy czytelnie i krótko czytelnie obronimy, to jest duża szansa, że ta nasza uwaga zostanie uwzględniona, bo na tym polegają konsultacje społeczne. Więc naprawdę my mamy spore szanse w to, na to wpłynąć, bo to nie jest po prostu skomplikowane. Istotne jest to, żeśmy się teraz wzięli za to, żeby każde z nas usiadło, znalazło podpunkt, który ich dotyczy, albo znalazło sobie tą, y, podstronę dotycz-, tą jedną stronę dotyczącą społeczeństwa obywatelskiego, rozwoju trzeciego sektora i tam dodało kolejne punkty, na przykład rozwinęło coś, albo żeby zna-, żeby znaleźć te swoje branże. Działacie, nie wiem, nie w edukacji, tylko w zdrowiu, znajdźcie artykuły dotyczące zdrowia, załóżmy, nie wiem, osób z niepełnosprawnościami i wskażcie, co tam należy zmienić. Zajmujecie się edukacją, nie wiem, wczesnoszkolną, znajdźcie, co tam dotyczy edukacji wczesnoszkolnej i podlewajcie kolejne swoje punkty, albo postarajcie się usu-, usunąć takie, z którymi się nie zgadzacie. Ja wam powiem, jak my to zrobiliśmy w S O S dla Edukacji, e, ponieważ my uznaliśmy, że nie mamy na to kompletnie mocy przerobowych, jak również nie jesteśmy bogatą organizacją typu Lewiatan, którą stać na zatrudnienie prawników, ale mimo wszystko uznaliśmy, że to jest tak istotne, że należy wyłożyć pewne środki. I nie będę wymieniał tu z imienia i nazwiska, może będziemy mieli okazję z nim porozmawiać, e, ale nie chciałbym, jeżeli nie będzie chciał, e, mówić, ale po prostu znaleźliśmy osobę, eksperta, e, któremu zapłaciliśmy naprawdę nieduże pieniądze, e, w sensie nie nieduże, no w sensie dwa tysiące złotych mówiąc wprost, em, za to, żeby on usiadł ze strategią, przejrzał ją dokładnie, znalazł miejsca, które dotyczą edukacji, powiedział nam, posłuchajcie, tu jest to, to, to dotyczy edukacji, my wskazujemy, jak byśmy chcieli, żeby to wyglądało i on spisuje te uwagi i później w naszym imieniu złoży.
Więc ja wiem, że jak ktoś ma prowadzi malutką organizację, to może powiedzieć: Michał, nie mamy wolnych dwóch tysięcy złotych, nie zrobimy tego. Pytanie, czy w takim razie może nie możecie sami, same usiąść i próbować to przygotować, a jeżeli nie macie, ale macie zresztą pięćset złotych, to zastanówcie się, czy w waszej okolicy nie ma dwóch, trzech kolejnych organizacji, które by się zrzuciły po te pięćset złotych i by nie napisał ktoś po prostu tych uwag. Bo przegapienie tego momentu może skutkować tym, że uwaga, na kolejne dziesięć lat będziemy zamrożeni w jakimś układzie. Więc bardzo, bardzo jest dla nas istotne, żebyśmy my tą strategię rozwoju państwa mieli jak najbardziej zgodną z naszym punktem widzenia i z, naszym, z, nasz, z naszą jakby diagnozą rzeczywistości. I w zasadzie tyle. Bardzo Was zachęcam do tego działania. Jeżeli ktoś, któraś z Was ma jakieś inne pomysły, albo może już zaczęliście w ogóle coś z tą strategią rozwoju Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku robić, to bardzo zachęcam do podzielenia się swoimi praktykami właśnie z innymi organizacjami, no żebyśmy mogli może, e, wspólnie do tego podejść, bo ja jakby mówię w kontekście edukacyjnym w ramach teraz no po prostu tego, że nagrywamy na kanale S O S dla Edukacji, ale też tu z punktu widzenia innych organizacji pozarządowych też to jest szalenie istotne. No, to dziękuję Wam bardzo. Powodzenia w pracach nad uwagami do strategii rozwoju Polski i do zobaczenia.